Wirus jeszcze wciąż wiruje, ale zaraz będzie pięknie, bo się ludzkość opamięta, nieczułości skała pęknie. Przestaniemy jeść zwierzęta i zabijać się nawzajem, najbogatsi się podzielą, każdy się dosyta naje. Zrozumiemy nasze błędy, przestaniemy je popełniać, zakrzykniemy wspólnym głosem, niech o szczęściu sen się spełnia. Wszystkich firm farmaceutycznych dobrzy i mili szefowie z wielką troską się pochylą nad ludzkości całej zdrowiem i pieniędzy nikt nie będzie od nas żądał za leczenie, państwo bowiem nas otoczy opiekuńczym swym ramieniem. Rządzić będą mądrzy ludzie, przodownicy światłej myśli, którzy wcielać będą w życie piękny sen, co im się przyśni, tolerancję i empatię rozsiewając dookoła, jak na nóżkach swoich pyłek z kwiatu na kwiat sieje pszczoła. I w gonitwie złej za zyskiem przestaniemy niszczyć ziemię, zrozumiemy, że tak tylko może przetrwać ludzkie plemię. I tak będzie, jak John Lennon śpiewał w swoim Imaginie, z jedną małą wszak różnicą. You may say I'm a dreamer, but I'm not. You may say I'm a dreamer, but I'm not. You may say I'm a dreamer, but I'm not. Będzie tylko coraz gorzej, bo się ludzkość nie obudzi i zostaną tu zwierzęta, które milsze są od ludzi.